Tak, święty Mikołaj przyniósł prezenty świąteczne. Gotowi na wasze prezenty, dzieci? Dzieci, poczekajcie na swoich rodziców.
Mm.
Och, ostrożnie! Czy dzieci mogą teraz otworzyć swoje prezenty?
Aha.
Och! Twój prezent właśnie się ruszył, Sunny.
Ah. Mm.
Nie bój się, słoneczko. A może otworzysz wszystkie prezenty razem?
Mm-mm.
Dalej, Sunny, otwórz swój prezent. Och, spójrzcie, to jest magiczny miś. Ale zabawny taniec. Sunny naprawdę lubi swój prezent. Dalej, dzieciaczki.
Juhu!
Teraz zobaczymy prezent Chili. Niewiarygodne! Magiczny samochód zabawka. No dalej, zobaczymy, jak się nim bawisz. Ale frajda! A teraz zobaczmy prezent Barry'ego. Jakie to słodkie! To magiczny tygrysek. Spójrzcie, dzieci już się nie boją magii. Ale mamy magiczne święta w tym roku. Dzieci, uważajcie na skałę. Hej, patrzcie! Dobra robota, dzieciaczki. Dalej, przyjaciele, dołączcie do dzieci. Ale mamy radosny moment. Nie ma nic bardziej magicznego niż spędzanie czasu ze swoimi ukochanymi. O, co się stało, dzieciaczki? Wyglądacie na znudzone.
Głowa do góry! Przecież dzisiaj mamy Dzień Świętego Patryka! Wow! Zobaczcie, co tam leci! Czterolistna koniczyna! A może chce z wami się pobawić? Co ona chce zrobić? Łaskoczę was! Hmm, gdzie ona was zabiera? Wow! Jaka piękna tęcza! Ten widok jest po prostu magiczny! Ten dzień jest naprawdę wspaniały! Ho, ho, spójrzcie na Chiliego! Nie bój się, Berry! Jedź za swoimi przyjaciółmi! Skrzynia? Ciekawe, co jest w środku. Wow! Może zabierzemy te łakocie do szkoły i podzielimy się z innymi? Jest zbyt ciężka. Świetny pomysł! Sally może je zabrać do swojej gruszki. Czterolistna koniczyna przynosi szczęście, ale jeszcze więcej szczęścia przynoszą przyjaciele.